Rękodzieło pogardy. Najkrótszym komentarzem amerykańskich sukcesów Karola Nawrockiego e, powinien być cytat z pana Tadeusza. Umilkli strzelcy, stali szczwacze zadziwieni. No bo rzeczywiście rozmawiał tam jak równy z równym z Trumpem, traktowano go niczym królową angielską, no i obiecano więcej niż można się było spodziewać. Jeszcze w dogrywce we Włoszech Meloni go ucałowała, a papież pobłogosławił. No i szczujnia zaniemówiła, ale tylko na chwilę. Neotelewizja publiczna poradziła sobie z tym problemem w najprostszy sposób. Aby przykryć wydarzenia w Białym Domu, transmitowała nie do wiary na okrągło katastrofę kolejki linowej w Portugalii. Dyskutowała na ten temat z ekspertami, komentatorami, jakby tego dnia w całym świecie nic ważniejszego się nie wydarzyło. Ruszyła oczywiście cała sfora pismaków, piesków, wyskropków Urbana, sługusów, lizusów, no i dawaj szukać dziury w całym. Choć nie szło im, trudno było. Nie te spodnie, nie te guziki, nie ta kreacja pierwszej damy, pouczały specjalistki od wizerunku same oślizgłe larwy, na których widok zwykły człowiek ma ochotę dokonać coming outu. Angielski nieperfekcyjny, widać pewne nieobycie. No. Śmiech na sali z takimi zarzutami. Więc co mamy? Zamiast dawnego przemysłu pogardy, raczej najwyżej rękodzieło tejże. Dlaczego tak się dzieje? Może dlatego, że celem ataków nie jest powściągliwy inteligent z Żoliborza czy doskonale wychowany Krakus spod Wawelu, ale bokser z Sopotu, chłopak z blokowiska, który wie, jak rozmawiać z szemranymi typami i orientuje się, że z chamem trzeba twardo. Wtedy rozumie, a nawet rozumie. No i nasz prezydent ruszył z kopyta, narzucił własną narrację i zapędził przeciwnika do głębokiej defensywy. No i niech spróbują mu teraz zabrać krzesło przy europejskim stole lub odmówić samolotu. W parę tygodni udowodnił, że naród polski ma nareszcie właściwego przedstawiciela swoich interesów. I co? Nagle stali się niewidoczni premier, ministry, ambasadorowie. Żal było patrzeć, jak spocony Donaldinho na konferencji prasowej tłumaczył się, że Macron nie przywitał go osobiście tak jak innych przywódców, no bo samolot się spóźnił i obrady pod jego nieobecność już się zaczęły.
Gdyby spóźnił się samolot Trumpa albo Nawrockiego, Emanuel by zaczekał. A tak Donek może się tylko cieszyć, że w ogóle go zaproszono. Przy odrobinie honoru cesarz Europy już by spakował walizki i poprosił o jakąś rezydencję na Elbie, żeby nie powiedzieć Świętej Helenie. Ale on nie przyjmuje do wiadomości, że już jest pozamiatane, po ptakach i jedyne pytanie, jakie można postawić, to nie czy go się pozbędą, tylko kiedy. W całej sprawie zresztą jest rzecz o wiele istotniejsza. Nawrocki, udowodniwszy absolutną zbędność rządu, przynajmniej takiego jaki mamy, przebojem zdobywa teren. Pytanie jeszcze, czy wymieniwszy rząd zadowoli się rolą żyrandola. Czy nie jesteśmy właśnie świadkami zmiany systemu z gabinetowego na prezydencki, co za jakiś czas przyklepie konstytucja? Przecież naród wyraźnie sobie tego życzy. Zwłaszcza gdy w roli ojca tego narodu widzi nie nieprzewidywalnego Bolka, komucha pół magistra Olka, czy wuja Bronka, który świeżość utracił przez, na wiele lat przed upływem terminu przydatności. Obserwując go, zawsze miałem w pamięci anegdotę o Lowelasie, który poderwał młode dziewczę i w pewnym momencie dziewczyna go pyta: Te, a ile ty masz lat? Post playboy pręży się. A na ile wyglądam? To niemożliwe, odpowiada panna. Tak długo ludzie nie żyją. Czy więc szybko da się przejść do czwartej Rzeczypospolitej? Tego jeszcze nie wiemy. Nawrockiego czeka kilka trudnych egzaminów i myślę tu niekoniecznie o wizytach w Berlinie, gdzie najchętniej widziano by go na klęczkach, czy w Paryżu na stojaka przed tronem, bo tego akurat się nie doczekają. Będzie musiał podjąć dwie historyczne decyzje w kraju i liczę, że je podejmie. I też dorzucę, że pewnie sobie z tym nasz prezydent niemalowany poradzi. Chodzi o raport z rozwiązania W S I, ciągle nieopublikowany, i Jedwabne. Odwaga w sprawie ekshumacji i udowodnienie, że mieszkańcy tego mazowieckiego miasteczka zginęli głównie od hitlerowskich kul, postawi wreszcie stosunki polsko-żydowskie na właściwym gruncie. A jeśli idzie o raport, dzięki Cenckiewiczowi prezydent doskonale wie, co w nim jest, którego publikację Lech Kaczyński wstrzymywał, ponoć chcąc chronić niektóre legendy przed skandalami obyczajowymi, może wreszcie oczyści naszą przestrzeń publiczną z najbardziej szkodliwych kreatur. A przede wszystkim zaczniemy rozumieć, dlaczego tak się działo, jak się działo.
Trudniejsze może być ułożenie stosunków z Nowogrodzką. I to niekoniecznie z samym naczelnikiem, który dla dobra Polski, sądzę, zaakceptuje nawet ograniczenie własnej roli. Ale z jego otoczeniem, które przecież stawało na głowie, żeby utrącić kandydaturę Karola. Mam nadzieję, że zwycięży ostatecznie linia szerokiego otwarcia prawicy. Wiara, że możliwe znów będą samodzielne rządy, prowadzi niestety w pułapkę. A gra na rozbicie Konfederacji to niestety prosta droga do pozbawienia się ewentualnego, prawie pewnego koalicjanta. Trzeba grać fair, a rozmowy z Konfederacją zacząć od słowa przepraszam. Częściowo zrobił to Nawrocki u Mentzena. Przepraszam za telewizję publiczną w pierwszym rzędzie, która traktowała Konfederację gorzej niż lewicę. Wiem, co mówię, szlaban na konfę, yy, zetknąłem się z tym osobiście, robiąc w telewizji. Przypominał najgorsze praktyki z lat siedemdziesiątych, z tym, że wtedy o opozycji wolno było mówić tylko źle. Nam zaś nie wolno było nawet robić tego. Nawet pokpić z Korwina Mikke, choć nieustannie się o to prosił. No i między innymi dlatego przegraliśmy w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ufam, że Karol drugi, no bo pierwszy był Wojtyła, takich błędów popełniać nie będzie. Zajmie się więc również układanką na polskiej scenie i spokojnie czekam na jego kolejne sukcesy, w których może nie półmetkiem, ale dobrym pierwszym etapem będą wygrane wybory parlamentarne. No a teraz e, pora przejść do wierszyka. Zastanawiałem się, o czym teraz i postanowiłem wyobrazić sobie taką ucztę, e, którą nazwałem ostatnią biesiadą. Czegoż nie ma na stole, aż lizać paluszki, w przystawkach z koalicji trzęsące się nóżki, polska wódka maskowska oraz piwo z warki, ostrygi, szampan, kawior, podobno na kartki. Są bitki i ciemniaczki w mundurkach, jak kiedyś, leniwe oraz ruskie, choć miało ich nie być. E, żurek mocno podgrzany, nim będzie wylany, steki, przekleństw, a także mielone slogany. Mleko od świętej krowy zsiadłe, zdechła kura, ham, burger kulturalny, prosto z Mercosura i znak, że postęp wkroczył, radosna to chwila. Ślimaki i robaki plus klopsiki z kryla.
Wiwaty grzmią tubalne, stukają kieliszki, flaki się przewracają, marsza grają kiszki. Uczta trwa od wieczora, często do południa. To bankiet koalicji trzynastego grudnia. A teraz, kochani, kochani, Hejt Park. Mówiliśmy sporo o wizycie prezydenta w Stanach. Obserwujemy, jak do akcji wkroczyły trolle i wszelkiej maści kanalie, ale ich ataki są tym wścieklejsze, im mniej mogą zaszkodzić. Zresztą oddajmy głos naszym widzom. Tomek. Mimo pesymistów mój wrodzony optymizm rozkwita. Zwłaszcza po dniu waszyngtońskim, gdzie naszego prezydenta Karola e, Odnowiciela przyjmowano jak władcę. E, aby dobre samopoczucie kwitło, czytam i słucham wycia i ujadania drobnych szczekaczy, którzy myślą, że są dobermanami, a to nawet nie ratlerki. Lidia, ja też się cieszę, że mamy takiego prezydenta. Wszedł w politykę nieomal z futryną drzwi. Bezkompromisowo i z przytupem. Olek. New Rocky. New Rocky. Trafnie określił Trump naszego nowego boksera. Czyli, panie Olku, wcale się nie przejęzyczył, witając u siebie nowego Rocky Marciano. Anna. U mnie na maszcie polska flaga wisi bez przerwy dla przypomnienia, że Polska jeszcze żyje i że ja osobiście kocham swoją ojczyznę. Mieszkam na ziemiach odzyskanych przez Polskę, a nie straconych przez Niemców, jak powiedział minister pseudopatriota. Dorota P. Pan premier pomachał ostatnio wykresem i stwierdził autorytatywnie, że Polacy się bogacą. No więc też poprawił mi humor. Nie jest źle, a będzie jeszcze lepiej, kiedy tych Polaków, co tak się bogacą, poznamy nas z nazwiska. No i dowiemy się, w co inwestują. Kaszkiet. Przewrotni durnie. Mało, że podpalili nasze mosty z mocarstwem, to zrobili z siebie jeszcze idiotów, zaklinając rzeczywistość. Jan Kowalski. Grzech zaniechania to argument zupełnie niezrozumiały, bo zbyt trudny dla przeciętnego leminga. Niektórzy hejterzy kompletnie nie rozumieją też klasycznego stwierdzenia, że odwaga w dzisiejszych czasach zdecydowanie potaniała. Ja w sieciowych przekomarzankach z pańskimi krytykami tłumaczę prosto, że gdyby w skład nieboszczki P Z P R wchodzili wyłącznie ludzie klasy Marcina, to nie trzeba byłoby w niej nic zmieniać prócz nazwy. No a oczywiście sztandar wyprowadzić.
Ten argument z wyprowadzaniem sztandaru kończy zawsze dyskusję z najbardziej nawet zacietrzewionymi osobami. Anna. W moim sądzie sekretarz P O P stworzył Związek Solidarność, a ten anonim atakujący pana to jakiś młody czterdziestolatek, który nie zna tamtych realiów. Nie wie, aby mieć dobrą pracę po studiach, trzeba było wstąpić do jakiejś organizacji. E, a w przypadku e, sędziów i prokuratorów to komitet P Z P R opiniował kandydata na stanowisko. Lecz my, Polacy, jesteśmy zmyślnym narodem i e, nie jest z nami łatwo kierować. To też co sprytniejsi e, zapisywali się do S D czy Z S L-u. Zresztą cała ta przynależność sprowadzała się głównie do tego, że księgowość potrącała składki. No a ten anonim wrzuca wszystko, co wrzucają mu Tusk i jego wspólnicy. Maciej. Wychowałem się na pana książkach i audycjach radiowych. Powtarzam, przeczytajcie Agenta Dołu. Nawet komiks naszkicowałem z tej powieści, a dobrze rysuję. Mógłby być hit. Niestety prawa autorskie. Nie wiedziałem, jak złapać z panem kontakt. No i komiks został w szufladzie. Pozdrowienia z U S A. No nie wiedziałem, że w U S A, no to bym udzielił wszelkich stosownych praw. Józef pisze. Panie Marcinie, pamiętam pańską twórczość sprzed lat. To był inny świat, za który dziękuję. Wyczuwam w tym odrobinę żalu i przygany, ale to nie ja zmieniłem, tylko świat, w którym ży- żyjemy, się zmienił, no i musiałem się dostosować. Ale zaręczam, jestem tym samym facetem, co wtedy i mam identyczne cele. Jest nim dobro Polski. Piri Reis o instrukcjach. Radek niedoradek to może co najwyżej dać instrukcję wiązania krawata. Chociaż ostatnio i to coraz gorzej mu idzie. Stanisław. W historii nie powinno się ingerować, ale ją znać i pamiętać. Mam jednak marzenie, aby kilka nazwisk polskich śmieci za kilka lat z niej zniknęło. Znikną same, daję panu słowo. Robert. Zastanawiam się, dlaczego niektórzy ludzie powtarzają do złudzenia: byłeś pan w P Z P R, prezydent to jest Alfons i tym podobne. Wygłaszają na stronach, na których inni cieszą się z przemówienia prezydenta Nawrockiego, z jego swobody, pewności siebie, skuteczności. Chyba po prostu nie lubią Polski. Tak, dodam więcej, bardzo nie lubią. Odezwał się też niesłyszany i niewidziany od pewnego czasu Leszek W. I napisał utwór rymowany, z którego wybieram obszerny fragment. Mam znowu kolkę w boku, ze śmiechu się duszę, bo ciągle kabarecik mam fajny z Afriko. Nawrocki w Waszyngtonie i zjawia się Tusek, ojciec tego sukcesu, podobnie jak Sikora.
Niby wielce uczone, a tak durnowate. Bez przerwy otwierają do groteski drzwiczki. Kosiniak też na boku dorabia za tatę. Kamysz ojciec sukcesu. A jak? Wraz z Sawickim. I tak to rozwiązuje się cała zagadka. Mamy jasność w temacie. Wszystko w zgodzie z planem. Biedroń też pewnie ojciec, a Śmiszek to matka. U nich może odwrotnie też być. Takie cwane. No i tym wierszykiem kończę. Pozdrawiając, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.